Cześć, w dzisiejszym filmie pokażemy, jak usunąć wszystkie publikacje, które mamy na Facebooku. To bardzo proste. Najpierw otwieramy aplikację, a następnie przechodzimy na dół, gdzie jest napisane menu. Gdy już tu jesteśmy, naciskamy w górę na kółko ustawień, które pojawia się w prawym górnym rogu, a następnie przechodzimy do sekcji aktywności. Przechodzimy również w dół, aby znaleźć część swojej aktywności i uprawnień i klikamy aktywność. Następnie klikamy swoją aktywność na Facebooku i klikamy Zarządzaj publikacjami, co jest tą drugą opcją. Teraz, gdy już tu jesteśmy, w zależności od kraju, z którego oglądasz film i aktualizacji, którą masz na Facebooku, możesz oznaczyć wszystkie na raz. Może być tutaj kwadrat, który możesz wybrać, a wszystkie zostaną oznaczone i automatycznie, gdy wszystkie zostaną oznaczone, zobaczysz przycisk, który pojawia się tuż pod koszem. Jeśli wydaje Ci się, że tak jak ja, niestety musimy przejść pojedynczo. Nie ma sposobu, aby usunąć wszystkie na raz. Aby to zrobić, naciskamy trzy kropki, które pojawiają się po prawej stronie i klikamy usuń. I tak oto publikacja jest usuwana. Które idą jeden po drugim, które zostały wszystkie. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w następnym.